Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, chciałbym dzisiaj Wam zademonstrować i pokazać fajną kosę. Byliśmy w Niemczech dwa tygodnie na wakacjach i taka się nam kosa trafiła. Szukaliśmy czegoś fajnego. Nie było nic specjalnego. Tam jedna kosiarka, ale po zatopieniu, więc tylko taka kosa fajna się trafiła. Nie sposób było nie wziąć jej. Jest praktycznie jak nowa, mało co chodzona. Kupiłem ją od osób, które z techniką miały do czynienia, kochały technikę, miały masę motocykli tych enduro, zwłaszcza husqvarnowskie te motocykle, więc oni w tej marce się kochali. Mieli taką właśnie kosę, prawdopodobnie jej rzadko używali, bo słuchajcie, ta kosa nie ma, nie miała u nich e, głowicy żyłkowej. Nie wiem, jak oni ją kosili. Nóż jest też taki mało co zużyty. Z tej strony to jest tępy, fabrycznie kiedyś takie noże robili, tylko z jednej strony i też widać niewychodzony. Cała kosa jest w pięknym stanie, nie żadnych pęknięć, żadnych obdrapań, żadnego tam rzucania po czymkolwiek, wszystko jak należy. Za chwilę odkręcimy tą plastikową obudowę, chcę wam pokazać, jak silnik wygląda, w jakim stanie jest. A właśnie, tutaj właśnie z nami jest, ze mną jest pan, który zadzwonił z ogłoszenia, bo ogłosiłem tą kosę i chcę ją kupić. Potencjalny przyszły właściciel tej kosy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i właśnie e, zapytałem się, e, pan miał jakieś doświadczenie z kosami?
Nie.
Żadnego. Trzeba będzie od razu przeszkolenie zrobić, żeby miał pojęcie, jak się trochę reguluje, gdzie co można dotknąć, gdzie co można jak zrobić. A na tą chwilę uruchomimy ją, zobaczymy, jak ona działa. Tutaj poproszę pana, jak pan ma na imię?
Rafał.
Panie Rafale, pan niech trochę ponagrywa. Tak stara się pan nie po głowie, nie po twarzy. To może pan sobie przykucnąć. O, tutaj jest ssanie, ta dźwigienka, to dla pana już informacja jest. Naciskamy w ten sposób, wtedy jest ssanie. Tutaj jest dźwigienka start, w tej chwili jest na stopie, więc robimy na start. Tak jest stop, tak jest start. No i cóż, nie ma ta... O, jak dodałem gazu, to ssanie automatycznie odskoczyło. Pan zobaczy. Cyk. Odskoczyło ssanie, automatycznie jest. Czyli najpierw tylko tak w ten sposób. No cóż, nie ma ta, ta kosa pompki do pompowania, takiego trimera, żeby było łatwiej uruchamiać, ale ja już wiem, bo ją uruchamiałem, ona bardzo mocno zaciąga paliwo, bardzo łatwo e, odpala. Nawet ja się boję, że te ssanie w tej chwili nie jest potrzebne, bo myśmy dzisiaj ją uruchamiali, ona jeszcze cały czas paliwo ma. Także e, tylko raz pociągnę, zobaczymy. Cyk. Za mało.
Ja do końca gazu nie daję, tylko trochę tam, nie? Może pan spróbuje sobie. Tak, tylko wie pan co, do tego są potrzebne szelki, ale ja bez szelek to robię. Kosa, zobaczcie, się w tej chwili kręci delikatnie. Zmniejszymy mu obroty, pokażemy dla pana, jak się mniej więcej reguluje. Tutaj są oznaczenia L i H. I delikatnie zmniejszymy obroty. Wykręcając, zmniejszyliśmy obroty. Ma pan po prawej stronie wkręt L, po lewej stronie wkręt H. Le-, wkrętem L, gdy pan wkręca, pan zmniejsza ilość paliwa. Gdy wykręca, zwiększa. I teraz żeśmy zwiększyli, przestała się kręcić i tak ciszej pracuje. Wkręt H jest w miarę dobrze ustawiony, lepiej go nie ruszać, bo tam na wysokich obrotach on e, pilnuje tego, żeby e, ta kosa miała smarowanie. Fabryczne ustawienia, ja to mm, wezmę stronę, wstawię z internetu do tego filmu. Jest napisane, że dla tej kosy dwieście trzydzieści pięć R ustawienie dla wkrętu H to jest jeden, a dla wkrętu L to jest dwa. Ale jak potrzeba jest do regulowania, to można te mm, ustawienia zmienić. Dobra, jeszcze raz zobaczymy. Proszę, proszę pan mi, ja sobie wezmę. Aż, ziem, aż ziemię wykasza.
Dobrze, teraz pokażemy dla pana, dla pana Rafała, e, pokażemy, jak ta kosa wygląda w środku. O, i dla was wszystkich, dla pokażemy. O, to trzyma pan ten telefonik, ja będę odkręcał tą budowę. Ta kosa ta wcześniej, słuchajcie, była ustawiona na bardzo bogatej mieszance, jak ja ją kupowałem od Niemca, to po prostu on ją uruchomił i patrzę, ona czwórkuje cały czas. Nie wchodzi w wysokie obroty. Bardzo się z tego ucieszyłem, bo to jest dobra oznaka, że kosa miała smarowanie. Gdyby y, po prostu nie czwórkowała, tylko miała jakieś lewe powietrze, coś takiego, no to by był zmartwiony, ale ta miała bogatą dawkę i to oznacza, że smarowanie miała. Ja nie wiem, jak oni ją używali, bo po prostu tutaj nie widać za bardzo śladów użytkowania. Naprawdę fajnie ta kosa wygląda. Tak wygląda kosa w środku. Ja wezmę telefonik. Słuchajcie, zobaczcie. Tu jest taka sprawa. Na cylindrze jest cyferka trzydzieści osiem. To oznacza, że tłok tutaj jest o średnicy trzydzieści osiem. Bardzo rzadko ta cyfra zostaje podczas użytkowania, bo ludzie tutaj szczotkami drucianymi szorują, czyszczą te cylindry, albo w ogóle po prostu, nie wiem, jakimiś substancjami. A tutaj ta kosa w ogóle nie była ani czyszczona, ani nic robiona. Tak jak kupiona, tak jest. Tutaj widać kawałek gaźnika, czyściutki, niezabrudzony. Co może tutaj dziwić te takie wycieki z, mm, z tłumika, ale to jest wynik właśnie tego, że ona miała tak bogatą dawkę ustawioną, że aż lało się z tego tłumika. Teraz jak y, żeśmy tę dawkę ustawili, właściwie ja ją ustawiłem właściwą i ona dostaje tyle co trzeba, to wszystko się wypala, śmierdzi. No i niestety trzeba to, ten etap przebrnąć tego smrodu, no musisz to wszystko powypalać. Ja tłumików niczym nie smaruję, nie, nie chlapię, można by było ropo przesmarować, ale też będzie trochę śmierdziało. Tak wygląda kosa, słuchajcie. Ta, w tej chwili. Cewka czyściutka, koło magnesowe, czyściutkie, żadnych tam pyłów nie ma. No rewelacja, jak dla mnie. Fajna kosa. O, nalepki, wszystkie naklejki. O, tu jest taka naklejka. Tu jest taka informacja, że dopuszczone do e, użytku w warunkach domowych e, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, czyli jakieś regulacje weszły, że od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku te modele zostały dopuszczone do mm, obiegu i mogły być eksploatowane przez ludzi normalnie tam w, w warunkach domowych. E, który rocznik jest tej kosy? Tutaj jest taka etykietka. Słuchajcie, jeśli ktoś Was wie, to proszę bardzo, dajcie sygnał na W komentarzach, który to może być rocznik. Cyferki, które się tutaj są, to jest tak: trzysta piętnaście zero jeden osiemdziesiąt sześć. Mi się wydaje, że to jest rocznik osiemdziesiąty szósty, ale do końca nie jestem pewny. W nowszych etykietkach inne są oznaczenia i tamte to łatwo interpretuję, ale akurat tej to nie potrafię. Tutaj zobaczcie, jaka fajna jest ta etykieta od czoła, od startera. No dosłownie, nie wiem, no jakby ze sklepu wzięta. Ja też czegoś takiego nie widziałem. Ja mam e, dość w dobrym stanie kos, piły spalinowe, ale tam w takim stanie te etykiety to naprawdę to. W ogóle większość ma napisy dwieście trzydzieści pięć R w jednym kolorze, a ta ma R-kę w czerwonym. Fajny model. No cóż, e, składamy do kupy. Aha, tutaj jeszcze dla pana Rafała pokażę. Mm, bo tutaj są te otwory w obudowie do regulacji z informacją, który jest który, a tutaj są jeszcze te otworki, którymi śrubokręt wchodzi i dochodzi do gaźnika. Tym, tym właśnie się reguluje. Tutaj jeszcze jest prowadnica do otworu T. No i tak, no. Raz jeszcze raz sobie uruchomimy. Łatwo. Delikatnie to ustawiamy, przykręcamy do siebie. Kupiłem, słuchajcie, to kosę tylko dlatego, bo nie chciałem się na pusto wracać. A jak coś fajnego się zdarzy, to warto wziąć, to można kogoś poratować w biedzie w Polsce, bo u nas wszystko jest drogie na nasze, na nasze możliwości zarobkowe. I sobie myślę, wezmę. Szkoda, żeby tam to zostało. Dobrze, słuchajcie, tutaj jest taka jeszcze kwestia. Ta kosa ma, ta kosa ma system dodatkowej, system dodatkowego ochrony przed wibracjami. I tutaj właśnie przy silniku z jednej strony jest większa szczelina, a tu jest mniejsza. Po drugiej stronie, zobaczysz, zobacz, tak samo jest, nie? Się wydaje, coś jest nie tak. A to właśnie nie. Właśnie w tych miejscach są gumowe, antywibracyjne takie tłumiki i one delikatnie powodują, że te odległości w tych miejscach są różne. Tak ma być, taki urok tej, tego elementu. No i cóż, kosa cała ma bardzo sztywny ten drążek i prawdopodobnie grubszy, grubszy ten, jak to się nazywa, wałek. No bardzo sztywna, świetna ta kosa jest. No i tyle z mojej wiedzy o tej kosie. Bardzo, ja nie widziałem jeszcze takim zadbanej kosy z drugich rąk. Naprawdę świetnie jest. Ale jak pan ocenia, panie Rafale?
Wygląda bardzo dobrze. Firma znana, marka renomowana, także dlatego zdecydowałem się kupić.
No firma zna. No właśnie.
Także pan Rafał przyjechał dzisiaj i mam nadzieję będzie zadowolonym klientem. Ja jej nie użytkowałem, tylko tyle co można powiedzieć w fachowych rękach ją wziąłem. Bardzo dobrze mi to wszystko wygląda. Chciałbym, żeby jak najdłużej chodziła u pana. Będzie musiał sobie kupić e, oczywiście głowicę żyłkową, bo e, tym elementem trójzębem to kos, trawy nie nakosi za wiele, ale żyłkę sobie wstawi i będzie jej użytkował już fajnie. Jakby miał jakieś pytania, to proszę dzwonić, to podpowiem, co trzeba ewentualnie, jak będzie pan chciał wyregulować, to też proszę przyjechać, panu wyreguluję to kosę. To jest bardzo prosta sprawa. Na moim kanale jest sporo materiałów na temat regulacji kos i pił spalinowych, więc to jest prościzna. Tak jak powiedziałem, do, do tego filmu jeszcze dołożę taką kartkę z strony Husqvarny, gdzie są podane parametry do regulacji. No i to wszystko. Na pierwszy rzut oka, słuchajcie, kosa jest bardzo fajna. Mogę polecić. Niewiele ją mam u siebie, bo przyjechaliśmy, słuchajcie, w sobotę. Tak, w sobotę wieczorem o dwudziestej czwartej, a dzisiaj jest środa. No i tutaj już pan się zainteresował. Trochę było zapytań, trochę było telefonów, ale pan pierwszy przyjechał i myślę, że będzie zadowolony. To tyle. Pozdrawiamy z Rafałem wszystkich. Cześć.
Cześć.